Młody fonfara do starszego kolegi. Jutro mam lekarską komisję wojskową. Co by tu zrobić, żeby mnie nie wzięli? Jest jeden niezawodny sposób. Wyrwij sobie wszystkie przednie zęby. Szczerbatych nie biorą. Po kilku dniach kolega spotyka szczerbatego fonfarę. I co, nie wzięli cię do wojska? Nie, uznali, że jestem niezdolny do służby ze względu na płaskostopie. Sycylijski mafiozo pyta swego kolegę z Moskwy. Gdzie tym razem będziemy prać nasze pieniądze? Jak to gdzie? W Pollenie 2000. Czysty zysk. W Polsce odbywają się Igrzyska Olimpijskie. Ceremonia otwarcia. Naturalnie z udziałem premiera. Mateusz Morawiecki podchodzi do mikrofonu i mówi: O, o, o. Któryś ze stojących z tyłu doradców podbiega i zdenerwowany szepcze. Panie premierze, to są kółka olimpijskie. Tekst jest niżej. Baco, czym zabiliście sąsiada? A synecką, wysokiej sądzie. Wieprzową czy wołową? Ne, kolejową. Pan Władek wraca po alkoholowym przyjęciu do domu. Puka do drzwi. To ty, Władek? Pyta się przez drzwi żona. Odpowiada jej milczenie, więc wraca do łóżka. Po chwili znowu słyszy pukanie. Władek, czy to ty pukasz? Cisza, więc żona na dobre udaje się na spoczynek. Rano otwiera drzwi i widzi swojego męża siedzącego na wycieraczce i trzęsącego się z zimna. Władziu, to ty pukałeś w nocy? Ja. To dlaczego nie odpowiadałeś na moje pytania? Jak to nie odpowiadałem? Kiwałem głową.
Nauczycielka pyta Jasia. Co daje kura? Jajka. Dobrze. A owca? Wełnę. Bardzo dobrze. A krowa? Zadania domowe. Jasio pisze wypracowanie. W pewnym momencie zwraca się do ojca. Tatusiu, czy mógłbyś mi podpowiedzieć jakieś zdanie o katastrofie? W domu nie ma ani kropli wódki. Biedny człowieku, to musi być straszne być bezdomnym nędzarzem, ale chyba jeszcze gorzej być ślepcem.
Ma pani rację. Kiedy byłem ślepcem, ludzie zawsze rzucali mi fałszywe monety.
Ja nie. Jo też nie. Co się stało twojemu psowi? A, musiałem go uspać. Pewnie był wściekły, no zadowolony też nie był. Stare baby powiadały, że hachary wyzdychały, a hachary żyją, żyją i gorzałe piją, piją, z góry spoglądają, dają, wszystkich w nosie mają. A mój dziadek był fryzjerem, golił ludzi glans papierem, a hachary żyją, żyją i gorzałe piją, piją, z góry spoglądają, dają, wszystkich w nosie mają. Moja ciocia z Ciechocinka robi siusiu co godzinka, a ha, ha, żyją, żyją i gorzałe piją, piją, z góry spoglądają, dają, wszystkich w nosie mają. Co godzinka, co momencik, no po mały instrumencik, ma ha, ha, żyją, żyją i gorzałe piją, piją, z góry spoglądają, dają, wszystkich w nosie mają. Jedna baba drugiej babie wsadziła do oka grabie, a ha, ha, żyją, żyją i gorzałe piją, piją, z góry spoglądają, dają, wszystkich w nosie mają. Baba krzyczy, baba wrzeszczy, a grabisko w oku trzeszy, a ha, ha, żyją, żyją i gorzałe piją, piją, z góry spoglądają, dają, wszystkich w nosie mają. Polska margaryna mleczna przeciw ciąży jest skuteczna, a ha, ha, żyją, żyją i gorzałe piją, piją, z góry spoglądają, dają, wszystkich w nosie mają.
Nie, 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 nie.
Nie skończyłam.
Nie, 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 nie.
Panie doktorze, za ile wyzdrowieję? Za parę tysięcy. No pięknie. Nie otworzył mi się ani główny, ani zapasowy spadochron. Zaraz. W instrukcji jest napisane, że jeżeli nie otworzą się oba spadochrony, proszę powiedzieć. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna Pan z Tobą. Tak więc doszliśmy do części konkursowej naszego programu. Zacznijmy od przypomnienia regulaminu konkursu. W konkursie biorą udział 20-sekundowe filmy zrobione dowolną techniką oraz wysłane na adres e-mail podany poniżej. Nagrodą jest oczywiście figurka z najnowszej serii Minifigures. W ostatnim odcinku do konkursu przystąpiły 4 filmy. A oto wyniki. Pierwsze miejsce zajął film pod tytułem Walka na ringu. Jego autorem jest Lego League. Gratuluję. Do programu został nadesłany tylko jeden film, więc automatycznie zostaje on zwycięzcą dzisiejszego odcinka. Film nosi tytuł Sonic kontra inni i został nadesłany przez Gosię Smyk. Gratuluję. Jeszcze na koniec niespodzianka od widza.
Na zakończenie chciałbym przeprosić za tak długą nieobecność na kanale z różnych powodów. Oraz chciałbym zaproponować współpracę zarówno przy moich produkcjach, jak i przy waszych. Nie chodzi mi tylko o animację, ale również w innych dziedzinach artystycznych. Wszelkie propozycje można zostawiać w komentarzach pod filmem oraz w wiadomościach e-mail. To już wszystko. Dziękuję i do zobaczenia w następnym programie.
Życie składa się z przypadków, ze skłonnością do upadków i szukania swego szczęścia w pechu. Postaw dziś na pewną kartę, kręć wideo śmiechu warte, wygraj tym, co warte śmiechu, śmiechu warte. Zrywaj boki, parskaj w duchu, od rachotu do rozpuku, targa takie coś człowiekiem, żeby czasem ryknąć śmiechem. Zrywaj boki, parskaj w duchu, od rachotu do rozpuku, targa takie coś człowiekiem, żeby czasem ryknąć śmiechem, żeby czasem ryknąć śmiechem.
Śmiechu warte.